Drodzy pasażerowie, nasz samolot ląduje, więc prosimy o zapięcie pasów bezpieczeństwa. Wylądowaliśmy. Możecie wychodzić. Wszystkiego dobrego, do widzenia. A co to? Słodycze? O matko. I ja mam to sprzątać? No chyba żartujecie. Mam dość. Wzywam ochronę. Tutaj. Cześć, David. Ogłaszam nową zasadę. Żadnych słodyczy w samolocie. Tak jest. Nowy filmik na naszym kanale. Zaczynamy. Wszystko w porządku? Tak, wszystko okej, ale mamy nowe zasady. Żadnych słodyczy w samolocie. Ale ja nic nie mam. Nic nie masz, a jeśli sprawdzę? Ten super inteligentny skaner znajdzie każdy smakołyk. Coś ukrywasz. Skoro sama nie chcesz oddać, to wytrząsnę z ciebie wszystkie cukierki. O nie! Moje cukierki! Jak mogłeś? A co to za cudak? Klaun? Witam! A, co to? Paralizator? To moja zabawka. Fajna, co? No, całkiem zabawna. A teraz co robisz? Znalazłeś to za moim uchem? To musi iść do pudełka. A co to za kwiatek? Aj! Skąd tam się wzięła woda? Musisz się odświeżyć. Przechodź już do samolotu. Dziękuję, panie ochroniarzu. Miłego dnia, pani stewardesso. Jaki miły klaun. Gdzie jest moje miejsce? O, tutaj. Czemu jesteś taka smutna? Jestem wesołym klaunem i zaraz poprawię ci humor. Nie śmiejesz się? No trudno. Coś przekąszę i spróbuję jeszcze raz. Mój ulubiony Snickers. O nie! Noszenie słodyczy w butach to był zły pomysł. Wow, czy to pilot? Co za przystojniak. Proszę wejść. Dzięki niemu wpadłam na genialny pomysł. Jeśli przebiorę się za pilota, to będę mogła wnieść na pokład kolę. Chowam ją do torby i trzymajcie kciuki, żeby mnie nie nakryli. Hej, ochroniarzu, wpuścisz mnie? Jasne, miłego dnia. Cześć, piękna. Czy samolot jest gotowy? Cudownie. Co my tu mamy? Świetne miejsce. Gdzie moja kola?
Cool.
Oto i ona. Akurat chce mi się pić. Ojej, ktoś idzie. Witam. Jesteś tu nowy? Znowu kogoś przyjęli. Chcesz się napić coli? Z chęcią, dzięki. Kurczę, on zaraz wypije całą moją kolę. Oj, przepraszam. O co chodzi? Tak, już startujemy. No to co? Lecimy. Szykuj wszystko do startu. Okej, wszystkie przyciski wciśnięte. Dajesz radę? Jakie to straszne! To znaczy, jakie to straszne! Uspokój się, najważniejsze to robić wszystko według instrukcji. O kurczę, mój brzuch! Kolego, ty dowodzisz! Co?
Okej, dobra. Grałam w grę na kompie, gdzie latałam samolotem. Myślę, że tu jest podobnie. O nie! Czerwone guziki to nic dobrego. Co robić? Co robić? Drodzy pasażerowie, bez paniki, jesteśmy w jakiejś tam strefie. Bujana mi na całego. Co tu się dzieje? Trzeba pilnie to naprawić. Uff, chyba wyrównaliśmy poziom. Wskaźniki są w porządku. A teraz zajmijmy się tobą, kolego. Wiedziałem, to sztuczne wąsy. Jesteś dziewczyną? Nicole! Co się dzieje? A kto to jest? Musisz natychmiast opuścić samolot. Szerokiej drogi. Papa, kolego! Ratunku! Jak się używa spadochronu? Proszę, oto twoje dokumenty. Ale KitKata trzeba zostawić. Nie wolno go wnosić do samolotu. Przechodź. Istne przedszkole z tymi ludźmi. Panie ochroniarzu, to jest lizak. Odkładam go tutaj i daję ci dokumenty.
Cool.
Wszystko w porządku, wchodź. Dziękuję. A co ty masz za spinki? Przypominają cukierki. Chciałaś mnie oszukać. Ja? Oszukać? Nigdy w życiu. No jaka urocza dziewczynka, jak mogę odmówić dziecku? Zabieraj i przechodź. Miłego lotu. A to kto? Przepuść mnie, proszę. O nie, kolego, wyglądasz żałośnie, a nie słodko. Oddawaj słodycze i możesz wchodzić. Dzień dobry, ja na samolot. W końcu usiadłam. Nie ma nikogo z obsługi? Świetnie, więc można coś przekąsić. Moje ulubione słodycze. Jak ja bym przetrwała bez was lot? A teraz zjem em and emsy i pierścionek. Mmm, pyszne. Wnuczku, co ty na siebie założyłeś jakieś łachy? Ej, a gdzie ten stary dziad się pcha bez kolejki? Łap, babciu, to na poprawę humoru. O jacie, ile kasy! Będę mogła kupić sobie jacht. Nazywam to dobroczynnością. Tobie też się należy, panie ochroniarzu. Wow, to moja roczna pensja, dziękuję panu. Miłego lotu. A to co? To nie jest prawdziwe złoto? Ach tak, podsunął mi czekoladę. Zaraz go dorwę. Witam, młoda damo, to dla ciebie. Kupisz sobie coś dobrego. No w końcu jestem na miejscu, już mi gorąco w tej brodzie. Oto i moje ulubione smakołyki. Mmm, super. Częstuj się, sąsiadko. Chciałeś mnie oszukać. Wynoś się stąd, oszuście.
Proszę twoje dokumenty. Masz jakieś słodycze? Nie? W takim razie miłego lotu. Dzień dobry. Zwróć uwagę na znak. Latam od lat. Znam zasady i nie mam żadnych słodyczy. O, jaki fajny aparat. Możesz mi zrobić zdjęcie? Proszę. Tylko jedna fotografia. No dobrze. Może jeszcze jedna. Ustawię się inaczej. I ostatnia, gdzie wyglądam jak groźny ochroniarz. Dzięki, pokaż co wyszło. E, nic nie będę pokazywać. Ej, to mój aparat. Nie dotykaj. Aparat? Chciałaś mnie oszukać. A ja tu pozowałem. Moje cukierki. I tak was zjem. Nie zostawię was tutaj. Wynoś się stąd, oszustko. Wstać. Widzisz znak? Żadnych słodyczy i napojów. Oddaj mi swoją kolę. E, dopiję i wrócę. Trzeba coś wymyślić, żeby wnieść Coca-Colę na pokład. Mam pomysł. Wleję kolę do balonów i udam, że to mój biust.
Awesome!
Założę kapelusz i dorzucę kilka słodkich dodatków. Okej, lecę podbić serce ochroniarza. O mój Boże, co to za bogini! Podnieś szczękę z podłogi. Ale kształty ma naprawdę fajne. Proszę moje dokumenty. Jakie masz piękne oczy. Dziękuję, to po mamie. Mogę przejść? Oczywiście, zapraszam. Chyba się zakochałem. Czego chcecie? Wejść do samolotu. Dzień dobry, zdążyłam? Cudownie. A oto i moje miejsce. Nie wstyd ci się tak gapić, młody człowieku. Przepraszam. No w końcu mogę się czegoś napić. Co ona robi? Wspaniale, nareszcie czuję się sobą. A teraz mogę zjeść mojego lizaka w pierścionku. Dziwną mam współpasażerkę. Spodobało ci się nasze wideo, więc subskrybuj nasz kanał, daj lajka i zostaw komentarz. Dalej będzie jeszcze śmieszniej. Do zobaczenia. Pa, pa!